Na, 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 nadzwyczajna. Na, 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 nadzwyczajna. Witam Was w kolejnym odcinku Nadzwyczajnej w cyklu W pięć minut do lepszej Ciebie. Dziś naszym tematem przewodnim będzie, jak zachowywać się w towarzystwie osoby będącej na diecie. Wszystko to dlatego, abyś nie popełniła nigdy faux pas, urażając kogoś, kto właśnie na takowej diecie przebywa. Wytrwać w postanowieniu diety to bardzo trudne zadanie. Jeżeli osoby wokół nie są przychylne, jest to tym bardziej trudne. Postarajmy się przyjmować postawę wspierającą i pełną akceptacji. Zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Nadzwyczajna.
Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym odcinku z serii w pięć minut do lepszej Ciebie. Dzisiaj poruszymy temat niezwykle trudny i niezwykle kontrowersyjny, czyli o tym, jak wspierać osobę będącą na diecie, jak zachowywać się w towarzystwie osoby będącej na diecie i jak przede wszystkim taką osobę wspierać i nie powodować w niej dyskomfortu. Sama bardzo długo zmagałam się z otyłością, sama pracowałam nad tym, żeby stawiać granice tak naprawdę swoim bliskim, swojej rodzinie. Mam wypracowane schematy działania, mam wypracowane zasady, którymi się kierowałam podczas rodzinnych obiadów, podczas spotkań, podczas różnorakich imprez rodzinnych. Zawsze padało pytanie, czy tyle jesz? Czemu tyle jesz? Skąd u Ciebie taki apetyt? Często bez ogródek ludzie zadawali mi pytania, które wprowadzały mnie w bardzo duże osłupienie i często w duże zakłopotanie. Musicie wiedzieć, że osoby, które mają problemy z wagą, które mają problemy z otyłością, często mają dodatkowe zaburzenia. Czy to zaburzenia łaknienia, czy to zaburzenia związane na przykład z kompulsywnym objadaniem. I często takie komentarze mogą wpędzić je w jeszcze głębszy stan i w jeszcze gorszy stan psychiczny i pogłębić tak naprawdę ich problem. Jak zatem zachowywać się w towarzystwie osoby będącej na diecie, jak z taką osobą biesiadować, jak podchodzić do tematu? Jeżeli widzicie, że w waszym otoczeniu jest osoba, która zazwyczaj jadła bardzo dużo, a dzisiaj akurat je mniej, nie zwracajcie na to uwagi. Nie pytajcie, Basiu, a dlaczego ty jesz dzisiaj tylko jednego kotleta? Basiu, czy jesteś chora, bo jesz tylko jednego kotleta? To są takie pytania, które wprowadzają nas w osłupienie, w zakłopotanie i często taka Basia zamknie się na Was i raczej nie będzie chciała z Wami kontynuować tematu.
Oczywiście są osoby, które otwarcie mówią o tym, słuchajcie, jestem na diecie, nie mogę jeść tego, nie mogę jeść tamtego. Natomiast jeżeli widzicie sytuację, kiedy osoba nie chce o tym mówić, nie nalegajcie, nie naciskajcie. Jeżeli przyjdzie taki moment, jeżeli będzie chciała, na pewno Wam o tym powie. I teraz zadam Wam pytanie, czy można wspierać taką osobę, która jest na diecie? Czy można jej w jakiś sposób pomóc? Czy można jej ten proces ułatwić? Czy można wypędzić ją z tego poczucia odizolowania? Oczywiście, że tak. Jest kilka zasad, którymi powinniśmy się kierować, będąc na przyjęciu, na imprezie, czy też przy stole z osobą, która jest na diecie. Zawsze starajmy się przede wszystkim wspierać taką osobę. To jest pierwsza i podstawowa zasada. Nie zwracajmy uwagi na to, co je, traktujmy ją tak, jak każdego innego uczestnika imprezy. Nie zwracajmy uwagi, że je dzisiaj mniej niż zwykle, czy schudła, czy nie schudła. To nie są komentarze, które będą mile widziane, natomiast mogą zostać bardzo źle odebrane i mogą sprawić pogłębienie problemu. Przede wszystkim nie namawiajmy takiej osoby do jedzenia. Nie namawiajmy zjedz jeszcze serniczka, zjedz jeszcze jabłuszko. Nigdy nie wiemy, jaka walka toczy się wewnętrznie w tej osobie i czy ona właśnie nie walczy z tym, żeby zjeść jeden kawałek sernika za dużo, jeden kawałek jabłka za dużo. To może być wewnętrzna walka, której na pierwszy rzut oka nie mówimy. Starajmy się nie dopytywać, broń Boże nie wyśmiewać osoby, która na przykład zauważymy, że mniej je w danej chwili. Nie mówmy słów: ej, zobaczcie, Baśka zjadła dzisiaj jednego schabowego zamiast dwóch, czyżby była na diecie? I wtedy cały stół często pęka w szwach ze śmiechu, a my czujemy się mocno zażenowane. My jako osoby, które są na diecie. Nie zadawajmy też pytań wprost. Ej, czy ty jesteś na diecie? Ej, czy ty się odchudzasz? To często jest tak, że nie chcemy o tym mówić. Nie chcemy mówić z różnych powodów. Na przykład boimy się tego, że tym razem odchudzanie nam nie wyjdzie i narazimy się na śmieszność. Czasem wolimy poczekać, aż osoby z otoczenia same zauważą w nas zmianę. Wtedy to dosyć mocno nas motywuje i pcha w dobrą stronę. Także takie zadawanie bezpośredniego pytania również nie będzie dobre. Wspieraj i nie oceniaj. Zawsze staramy się kierować tą zasadą. Nie oceniajmy tego, co ktoś je, nie oceniajmy tego, w jakiej ilości je, nie oceniajmy tego, co pije. Starajmy się być życzliwi i traktować go jak każdą inną osobę przy stole. Jeżeli widzisz i jakaś osoba już przyzna się do tego, że jest na diecie, nie zamieniajmy się w strażnika. Starajmy się wspierać i nie oceniać. Czyli jeżeli widzimy i ktoś już nam o tym powiedział, że jest na diecie, nie mówmy zdań w stylu nie jedz już tego drugiego kotleta, chyba osoby na diecie nie powinny zjeść dwóch kawałków sernika. To na pewno naruszy waszą wspólną relację i ograniczy zaufanie. Także ograniczmy się do tego, żeby wspierać.
Starajmy się nie docinać i nie wyśmiewać. Zdania w stylu: już tyle razy byłaś na diecie i nic z tego nie wyszło. O, nowa dieta, tym razem myślisz, że schudniesz. To są zdania, które na pewno będą problematyczne. To są zdania, które często powodują powątpiewanie w siebie, w osobie, która jest na diecie. To bardzo ważne, żeby czuła nasze wsparcie, a nie wyśmiewanie, bo tak naprawdę od tego zaczyna się czasem porażka. Jeżeli już wiesz, jak zachować się w towarzystwie osoby będącej na diecie, opowiedz mi proszę w komentarzu, czy miałeś, miałaś może taką sytuację. Ciekawi mnie, jak to wygląda od strony osoby, która jest przy stole z osobą na diecie. Zawsze to ja byłam po tej drugiej stronie, także czekam na Wasze komentarze. I już teraz zapraszam Was do kolejnego odcinka w pięć minut do lepszej Ciebie.
Nadzwyczajna. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, zachęcam Cię do pozostawienia śladu w komentarzu, a także podniesienia kciuka w górę. Zachęcam również, abyś udostępniła dzisiejszy odcinek na swoim profilu. Być może będzie on komuś pomocny. A tymczasem zapraszam Was do spotkania w kolejnym odcinku za tydzień.
Nadzwyczajna.